Pomiędzy Liberty Media a Andretti Global już nie idzie na noże, już idzie wyłącznie na wyniszczenie. W rolach głównych Stefano Domenicali, Mario Andretti, Michael Andretti, Greg Maffei i zespół Red Bull Racing, co ciekawe. Bardzo ciekawa właśnie, ciekawa, ciekawy udział Red Bulla w tej całej sprawie. Wyszła mianowicie nowa rzecz, otóż N B C rozmawiało z Mario Andrettim właśnie w ostatnim czasie, po tym jego spotkaniu właśnie jego oraz Michaela wraz z przedstawicielami Liberty Media przy Grand Prix Miami. Okazuje się, że to nie było spokojne spotkanie przy kawusi, nie było porozumienia, nie było nawet chyba próby w ogóle osiągnięcia porozumienia ze strony Liberty Media. Okazuje się, że Liberty Media bardzo źle zareagowało na to, że Andretti wystąpił przed Kongresem Stanów Zjednoczonych, przed kongresmenami, gdzie też zawiązała się grupa tam około dziesięciu kongresmenów, którzy zaapelowali, a właściwie domagają się od Liberty Media wyjaśnień odnośnie tego, czy ich działania, które zakończyły się nieprzyjęciem Andretti Global do Formuły jeden na najbliższe lata, czy to czasem nie stoi gdzieś tam w sprzeczności z przepisami antymonopolowymi, które obowiązują Liberty zarówno w U S A, z którego Liberty Media pochodzi, jak i w Unii Europejskiej, gdzie do którego właśnie też, do której też kongresmeni ci skierowali swoje zapytanie, swoje samo spotkanie właśnie Andretti ma dwie wersje zdarzeń. Sam Mario powiedział, że rozmawiał właśnie z, ze Stefano Domenicalim na temat tego właśnie tamtego kongresu, że, że to nie on, de facto to była jego inicjatywa. Tak się wytłumaczył Mario Andretti, a więc ojciec Michaela Andrettiego, że to nie była jego inicjatywa, tylko sami kongresmeni go zaprosiła do, do właśnie do Kongresu Stanów Zjednoczonych, by właśnie przemawiał, by właśnie wyjaśnił swoją kwestię, by przedstawił swój problem, problem de facto jego syna. I tutaj, co ciekawe, wdepnął w połowie właśnie tłumaczeń, że to właśnie, że to nie jest jego pomysł, tylko pomysł kongresu. W połowie zdania wpierdzielił się niczym samochód rowerzystę Greg Maffei, a więc C E O już całego Liberty Media, czyli de facto osoba, do której reportuje, pod którą, nad którą jest Stefano Domenicali, i powiedział, że hola hola, wiesz co, my zrobimy wszystko, żebyś ty się w tej Formule jeden nie pojawił, choćby się zesrał. Oczywiście tego zesrał nie, nie powiedział, nie, ale takie mniej więcej byłoby wybrzmienie. No, Andre, a Mario powiedział, że no, to jest, to jest był przerażony, że de facto, że to poczuł się jakby, jakby mu wręcz groził, że wręcz to jest, to jest jakiś w ogóle skandal i ogólnie przegięcie pały. Natomiast druga wersja jest taka, że y, okazuje się, że to sam właśnie sam Mario de facto, prawdopodobnie też z Michaelem, to też to nie jest tak na tyle jasno opisane w artykule N B C, które jest źródłem, y, że to właśnie sam Mario podszedł, y, przyszedł właśnie ten do, do panów właśnie, do Domenicaliego oraz do Grega Maffei na śniadanie właśnie w niedzielę przed Grand Prix Miami i to właśnie wtedy, jakoś tak, że powiem, oni z ich inicjatywy ta rozmowa wynikła. No i właśnie wtedy Greg Maffei to bardziej nie, że on powiedział, że zrobi wszystko, by was nie wpuścić, tylko rzekomo według właśnie według tego, tego anonimowego donosiciela od Liberty Media miał powiedzieć, że y, tak, odrzuciliśmy was, ale no na podstawie bardzo takich dobrych e, powodów biznesowych, czyli nawet, czyli są dwie wersje, w których e, nie do końca jest jasne to, y, jak, w jaki sposób się zachował Mario Andretti wraz z Michaelem, czy to oni rozmawiali ze Stefano, czy może sami podeszli do, do panów Liberty Media, natomiast jest, to są w obydwu wersjach Yy, Greg Maffei wychodzi na skór syna, nie? Na, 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 na straszną cholerę, która, której nie, na której nie zależy na dobru tego sportu, nie? Oczywiście przypominamy, że Andrettiego, Andretti Global odrzucili z powodów takich, że tam rzekomo nie, nie byliby w stanie wnieść wystarczającej wartości do sportu, że nie byliby wystarczająco konkurencyjni, że bla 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 tam silnik Renault, że ochrona ich tam, ich tam własności intelektualnej, bla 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 bla. No, robi się wesoło. A gdzie w tym wszystkim jest wątek Red Bull Racing? Okazuje się, że powiedziałem wcześniej wam, że kongresmeni nie, nie, że powiem, nie otrzymali od Andrettiego prośby o wystąpienie w, w kongresie, tylko to właśnie sami kongresmeni, sama ta grupa kongresmenów się zwróciła do Andrettiego i to oni go zaprosili i z ich e, inicjatywy wyszła cała akcja. Okazuje się, że na całość wpływ miał mieć to, że Red Bull Racing, albo może bardziej powiedzmy ekipa, która jest taką firmą zewnętrzną, która robi te eventy typu Red Bull jeżdżący po, nie wiem, po, po Wrocławiu, zjeżdżający z Mount Everestu, czy z Mont Blanc, czy z innej górki, czy jeżdżący, nie wiem, po, po pustyni i tak dalej. No to ta firma eventowa reprezentująca Red Bull Racing robiła swój event właśnie w gdzie? W Waszyngtonie, prawdopodobnie gdzieś tam właśnie, gdzieś tam w okolicach, w okolicach właśnie Kapitolu, Kongresu, Białego Domu, et cetera. I to właśnie sam fakt, że tam się pojawił bolid Formuły jeden, to miałby jakoś tak e, przypomnieć właśnie kongresmenom, albo bardziej, może bardziej wzbudzić w nich ciekawość i się jakoś tam zainteresowali sprawą. Okazało się, dowiedzieli się, że właśnie, że ich rodzimy, ich krajowy potentat motorsportowy, czyli właśnie Michael Andretti, no walczy właśnie od jakiegoś czasu z ich innym lokalnym podmiotem, krajowym podmiotem, jakim jest Liberty Media, de facto spółką prywatną. No i się jakoś tak zainteresowali. I teraz cóż, no okazuje się, że panowie nie będą, nie gadali sobie, nie spijali sobie z dzióbków, to było pewne, nie? Ale myślałem, że przynajmniej będą jakoś polubownie starali się załatwić sprawę, żeby się porozumieć, przez Liberty przedstawi swoje warunki, na które tam Andretti spróbuje właśnie jakoś odpowiedzieć, żeby jakoś się spełnić, żeby się dogadać w kwestii wejścia do stawki w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, albo właśnie jakoś się spróbują gdzieś tam w środku spotkać, żeby gdzieś tam się yy, obydwie strony były relatywnie zadowolone, chociaż zawsze jak jest kompromis, to są dwie strony umiarkowanie niezadowolone, ale próbowali jakiś kompromis osiągnąć, tak mi się, tak nam się wydawało. No to cóż, tak nie jest. Yy, I żeby było śmieszniej, teraz yy, sprawa się komplikuje o tyle, że już zespoły otrzymały drafty yy, umowy Konkordat, czyli konkordatu, który będzie obowiązywał w Formule jeden po roku dwa tysiące dwudziestym piątym, czyli od sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego, że już otrzymali drafty. Nie wiemy, jakie są drafty. Karol z Cyrku F jeden właśnie podał taką, podał taką informację. Nie wiemy, czy właśnie, czy w ramach tego draftu zawarto informację o tym, że może być tylko dziesięć zespołów w stawce, czy może będzie ich więcej. No myślę, że raczej po tym, po takim spotkaniu pewnie ten draft mógł właśnie być uzupełniony taką informacją, no ale ewidentnie widać, że teraz Liberty gra już teraz na, na, wyko- na wycieńczenie, na wykończenie. Tylko problem jest taki, że medialnie oni tą walkę przegrali dobre dwa i pół roku temu. Oni w żadnym momencie nie byli medialnie na pozycji wygranej. Sportowo, biznesowo, koniec końców może skończyć się tak, że Andretti go przyjmą, może nie przyjmą. Na razie Andretti niestety tą wojnę bardziej przegrywa, ale jeszcze ta ostateczna bitwa się nie zakończyła, ponieważ jeszcze właśnie czekamy na to, co zrobi Kapitol, co się stanie z przepisami antymonopolowymi i w Stanach, i w Unii Europejskiej, kto właśnie w tej batalii zwycięży. No tylko właśnie kwestia jest taka, że, że czasu jest coraz mniej i będzie trzeba potem kombinować, jak Andrettiego wpuścić na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty albo dwudziesty siódmy. Natomiast no właśnie medialnie Liberty od samego początku tą walkę przerywało. Ja jestem ciekaw właśnie, jak to się rozwinie, jestem ciekaw waszych może predykcji, jak wy to postrzegacie. Dziękuję bardzo za uwagę, słyszymy się niebawem.